Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do Fortnite'a. Standardowo przypominam, że questik wchodzi o godzinie szesnastej na serwer, więc nie piszcie, że to jest scam. Przypominam o kciuku, subie, jak jesteś nowy na kanale, z dzwonkiem oczywiście. Przypominam też o kodzie twórcy, który jest nad kamerką, wpisujesz go w sklepie z przedmiotami, dzięki temu mnie wspierasz. A zadanie, którym się dzisiaj zajmiemy, polega na zatańczeniu obok nowego N P C ta. Lecę na plac zabaw i pokażę Ci, gdzie się on znajduje. Okej, więc miejsce, do którego musisz się udać, to Hydro szesnaście, czyli między gasnącymi gajami a siorbanymi szuwarami. Tutaj, w tej lokacji znajdziesz nowego N P C ta. Ja to nagrywam oczywiście przedwcześnie, więc jeszcze go nie ma na mapce, a jednak jest. I obok właśnie niego musisz sobie po prostu zatańczyć. I to wszystko. W tym właśnie miejscu wykonujesz tego questika. Dzięki za oglądanie, pamiętaj oczywiście o kciuku, subie, dzwoneczku i widzimy się w następnym odcinku. Trzymaj się, miłego popołudnia, zajrzyj do linku w opisie. Cześć!